Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Julia siedziała na skraju łóżka, patrząc na swoje stopy. Puste, nagie, jakby nagle przypomniały jej, że świat zewnętrzny nie wybacza takich drobnych uchybień. Jeszcze przed chwilą próbowała wsunąć na nie swoje jedyne czarne czółenka, kupione 3 lata wcześniej na promocji. Skóra, kiedyś miękka i błyszcząca, popękała na zgięciach. Jeden obcas złamał się gwałtownie, gdy zeszła po schodach do tramwaju. W pierwszej chwili myślała, że to nic wielkiego, wystarczy iść ostrożniej. Ale gdy kawałek plastiku odpadł zupełnie, nie miała wyboru. Spojrzała na zegarek. 8:20, a rozmowa kwalifikacyjna o 9:00. Do centrum miała pół godziny. Nie zdążę po drodze kupić innych. Nie mam nawet pieniędzy na nowe, bo ostatnie grosze poszły na bilety i druk CV. Biegnę tak. Trudno. Wzięła głęboki oddech, schowała zepsute buty do torby i wyszła z mieszkania. Chłód płytek klatki schodowej przeszył jej stopy jak szpilki. Na ulicy asfalt był jeszcze wilgotny po nocnym deszczu, więc każdy krok przypominał jej, że decyzja była odważna, a może głupia. Przechodnie oglądali się za nią z mieszaniną zdziwienia i rozbawienia. Widziałaś? Bez butów idzie. Usłyszała za sobą czyjś szept. Może to teraz taka moda, odpowiedziała druga kobieta, śmiejąc się cicho. Julia wciągnęła głębiej powietrze i przyspieszyła kroku. Czuła się jak dziecko, które uciekło z domu. Gdy wreszcie stanęła przed szklanym biurowcem przy rondzie ONZ, jej włosy były wilgotne od deszczu, a bose stopy czerwone od chłodu. Inni kandydaci, młodzi mężczyźni w dopasowanych garniturach, kobiety w szpilkach i garsonkach stali pod recepcją, wymieniając uprzejmości. Kiedy Julia weszła, zrobiło się cicho, a kilka par oczu powędrowało w dół, na jej bose stopy. Pani Julia Malicka? Odezwała się asystentka w białej koszuli, unosząc brew. Tak, to ja, odparła cicho Julia i poczuła, jak krew napływa jej do policzków. Sala rekrutacyjna była ogromna. Trzy osoby siedziały przy długim stole, poważny pan w ciemnym garniturze, młoda rekruterka o ostrym spojrzeniu i wysoki mężczyzna w jasnym garniturze, który uśmiechnął się na powitanie. Julia usiadła naprzeciwko, starając się wsunąć stopy pod krzesło. Proszę opowiedzieć coś o sobie, zaczął starszy mężczyzna, wertując jej CV. I wtedy popłynęły słowa. O tym, jak jako dziecko rozkręcała budziki, żeby sprawdzić, jak działają. O nocach spędzonych na kursach programowania, o projektach studenckich, które zdobyły nagrody na konferencjach. Starała się mówić spokojnie, ale w środku drżała. W pewnym momencie rekruterka pochyliła się w stronę stołu. Proszę pani, zaczęła lodowatym tonem, a gdzie są buty? Julia poczuła, jak zapada się pod ziemię. Otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale w głowie panowała pustka. W końcu wyszeptała.
Zepsuły się w tramwaju. Nie miałam innej pary. Zapadła cisza, a potem drugi z mężczyzn, młodszy, z błyszczącym zegarkiem na ręku, roześmiał się krótko. Profesjonalizm to nie tylko wiedza, proszę pani. Kandydat na nasze stanowisko musi umieć się zaprezentować. Rozmowa zakończyła się szybko i chłodno. Julia wyszła, nie oczekując już telefonu. Czuła, że cała jej nadzieja wyślizgnęła się jak tamten złamany obcas. Usiadła na schodach, wciąż boso, i zaczęła zbierać myśli. Nie wiedziała, co powie mamie, która trzymała kciuki za ten dzień. Wpatrywała się w szarą ulicę, gdy nagle usłyszała ciepły, głęboki głos. Ciężki poranek, prawda? Uniósłszy głowę, zobaczyła mężczyznę w ciemnym płaszczu, którego znała z pierwszych stron gazet. Jego twarz uśmiechała się do niej życzliwie, a w oczach błyszczała inteligencja. Julia oniemiała. Stał przed nią sam Michał Nowak, prezes firmy, w której właśnie przed chwilą przekreślono jej marzenia. Pani Malicka, prawda? Powtórzył mężczyzna. Widziałem panią przed chwilą na rozmowie. Julia poderwała się na nogi, instynktownie próbując schować bose stopy za torebką. Ja, przepraszam, panie prezesie. To nie tak miało wyglądać. Głos jej drżał. Miałam buty, naprawdę, tylko. Spokojnie. Michał Nowak uniósł dłoń, jakby chciał ją powstrzymać przed tłumaczeniem. Widzę, że sytuacja była wyjątkowa. Zawahała się, czy odpowiedzieć szczerze, czy zagrać odważną kandydatkę. Ostatecznie wybrała prawdę. Wybiegłam z domu i na schodach złamałam obcas. To były jedyne eleganckie buty, jakie miałam. Nie chciałam się spóźnić, więc pobiegłam boso. Głupio to wyglądało, wiem. Ku jej zdziwieniu, prezes roześmiał się cicho, ale nie szyderczo. Wie pani, co sobie wtedy pomyślałem? Ta dziewczyna wie, co jest ważne. Bo można kupić nowe buty, ale nie można kupić punktualności ani determinacji. Spojrzał na nią badawczo. Proszę, niech pani usiądzie, porozmawiajmy. Zaskoczona, usiadła z powrotem. On usiadł obok, a nie naprzeciwko, jakby chciał zburzyć barierę. Rekruterzy powiedzieli, że wypadłam nieprofesjonalnie, wyszeptała. Chyba miałam rację, że to koniec. Rekruterzy robią swoją pracę, odparł spokojnie. Patrzą na to, co widać. Garnitur, buty, pewność siebie. Ale ja czasem lubię patrzeć głębiej.
Zawiesił głos. Proszę mi opowiedzieć, dlaczego naprawdę pani tu przyszła. Julia poczuła, że jej serce bije mocniej, ale w jego głosie było coś uspokajającego. Zebrała więc myśli i zaczęła mówić. O studiach, o tym, jak od dziecka rozbierała stare radia i komputery ojca. O tym, jak w liceum sama napisała aplikację pomagającą osobom starszym przypominać o lekach. O wieczorach spędzonych nad książkami, kiedy rówieśnicy bawili się w klubach. Ja naprawdę chcę tu pracować, zakończyła cicho. Nie dla pensji, nie dla prestiżu. Chcę się uczyć, tworzyć coś, co ma sens. I chcę udowodnić sobie, że warto było iść tą drogą, nawet jeśli czasem oznacza to bieganie boso przez pół Warszawy. Przez chwilę panowała cisza. Prezes przyglądał jej się uważnie, jakby ważył każde słowo. Wie pani, zaczął. Kiedy zaczynałem, nie miałem nawet pieniędzy na garnitur. Pierwsze spotkania prowadziłem w pożyczonej marynarce. I też zdarzyło mi się usłyszeć, że nie wyglądam jak ktoś, kto może prowadzić firmę. Uśmiechnął się lekko. Ale wtedy obiecałem sobie, że będę patrzył na ludzi inaczej. Na ich głowy, serca i ręce. Julia wpatrywała się w niego szeroko otwartymi oczami. Pan naprawdę uważa, że mam jeszcze szansę? Nie tylko mam takie wrażenie, odpowiedział. Jest pani jedyną osobą z całej tej grupy, która przyszła tu z odwagą większą niż wygląd. To o czymś świadczy. Zanim zdążyła cokolwiek odrzeknąć, podeszła do nich ta sama rekruterka. Na jej twarzy malowało się zdziwienie. Panie prezesie, mamy przygotowaną salę na kolejną kandydatkę. Właśnie znalazłem swoją kandydatkę, przerwał jej stanowczo Michał Nowak. Pani Julia zostaje. Proszę przygotować dokumenty. Asystentka uniosła brwi tak wysoko, że prawie zniknęły pod grzywką. Chciała coś powiedzieć, ale zatrzymało ją spojrzenie szefa. Julia siedziała jak wmurowana. W jednej chwili z poczucia klęski znalazła się w samym centrum wydarzeń, które mogły odmienić całe jej życie. Ale jak to? Wyszeptała. Przecież nawet nie skończyliśmy rozmowy. Nie musimy, odpowiedział spokojnie prezes. Już wiem, że pani właśnie jest tą osobą, której szukamy. Julia poczuła, że brakuje jej tchu. Jej bose stopy stygnęły na marmurowej posadzce, a w głowie kłębiły się tysiące pytań. Czy to żart? Próba? A może naprawdę właśnie zaczyna się dla niej coś zupełnie nowego? Julia jeszcze długo siedziała na chłodnym marmurze przed wejściem do wieżowca. Mimo że prezes Nowak powiedział jasno, jest pani tą osobą, w jej głowie wciąż brzmiały pełne dezaprobaty komentarze rekruterów. Strach mieszał się z nadzieją, może to tylko uprzejma forma pocieszenia? Może prezes nie mówił poważnie?
Kiedy podniosła wzrok, zobaczyła, że mężczyzna wciąż stoi obok. Rozpiął płaszcz, jakby chciał zrzucić z siebie elegancję, która odgradzała go od zwykłych ludzi. Proszę, niech pani się nie martwi, powiedział. Rozmowa kwalifikacyjna to jedno, a moja decyzja to drugie. Czasem potrzebuję zobaczyć człowieka w sytuacji, w której nie ma czasu na maski. Ale Julia przełknęła ślinę. Ja nawet nie wiem, czy zdążyłam powiedzieć wszystko. Chciałam się pokazać z najlepszej strony, a wyszło, że spojrzała na swoje bose stopy i urwała. Właśnie się pani pokazała, odparł spokojnie. I wie pani co? To była najlepsza autoprezentacja, jaką dziś widziałem. Zapadła cisza. Julia poczuła, jak serce wali jej w piersi. Dlaczego? Zapytała w końcu, prawie szeptem. Dlaczego akurat ja? Tam w środku są ludzie w garniturach za kilka tysięcy złotych. Pewnie mają doświadczenie, kontakty. Prezes roześmiał się lekko. Bo oni przyszli tu ubrani zgodnie z podręcznikiem. Wymuskani, przygotowani, pewni siebie. Ale pani przyszła, prawdziwa. Widziałem, jak patrzyli na panią z góry, a pani i tak usiadła naprzeciwko nas i opowiedziała o swoich projektach z takim ogniem, że nawet mój wspólnik na chwilę zapomniał o tych pańskich. Uniósł brew i rzucił okiem na bose stopy, nieobecnych butach. Julia poczuła, jak z oczu napływają jej łzy. Czy to znaczy, że? To znaczy, że z 30 kandydatów to panią zapamiętam. Nachylił się i dodał ciszej, a w tym wszystkim o to chodzi. Wstał i podał jej dłoń. Proszę przyjść jutro. O 9:00. Ale tym razem, uśmiechnął się szerzej, proszę przyjść w butach. Jeszcze tego samego popołudnia Julia znalazła na poczcie maila z gratulacjami i propozycją zatrudnienia na stanowisku, o które się starała. Wpatrywała się w ekran, nie dowierzając. To było jak sen, kilka godzin wcześniej siedziała na zimnym betonie, pewna, że wszystko stracone, a teraz była zaproszona do zespołu marzeń. Wieczorem, kiedy zadzwoniła do mamy, głos jej drżał, ale tym razem z radości. Mamo, mam pracę. W Novak Technologies. Po drugiej stronie zapadła chwila ciszy, a potem rozległ się krzyk radości. Widzisz? Mówiłam ci, że dasz radę. Mama prawie się popłakała. A te buty, kupimy ci nowe. Ale pamiętaj, kochanie, nie buty decydują, kim jesteś. Nazajutrz Julia stanęła ponownie przed tym samym budynkiem.
Tym razem miała na nogach proste, granatowe szpilki, które pożyczyła od kuzynki. Były odrobinę za duże, ale i tak trzymała głowę wysoko. W recepcji czekała już na nią asystentka, tym razem znacznie milsza. Pani Julia, pan prezes prosi do swojego gabinetu. Kiedy weszła, Michał Nowak podniósł się zza biurka. Był w tym samym płaszczu, pod nim klasyczny garnitur. Ale w jego spojrzeniu nie było ani krzty pobłażania, tylko życzliwość i coś jeszcze, co sprawiło, że Julia poczuła się pewniej. Cieszę się, że pani przyszła, powiedział. Mamy 30 kandydatów, każdy z dyplomami, certyfikatami, rekomendacjami. Ale tylko pani pokazała mi coś, czego nie da się nauczyć na żadnym kursie. Odwagę, determinację i szczerość. Julia zacisnęła dłonie na kolanach. Myśli pan, że to wystarczy? Reszty można się nauczyć, odpowiedział. Ale jeśli ktoś nie ma odwagi i serca, to choćby skończył 10 uczelni, nic z tego nie będzie. Patrzył na nią jeszcze przez chwilę, jakby ważył wszystkie za i przeciw. W końcu podpisał dokument i przesunął go w jej stronę. Witamy na pokładzie, pani Julio. Spośród 30 kandydatów wybrałem panią. Bo potrzebujemy ludzi, którzy nie boją się iść boso, gdy trzeba. Julia wstrzymała oddech. Nie wiedziała, czy śmiać się, czy płakać. W jednej chwili cały ciężar porannej porażki zniknął, a w sercu rozkwitła lekkość, jakiej nie czuła od dawna. Kiedy późnym wieczorem wracała do domu z nową parą butów w torbie i świeżo podpisaną umową w kieszeni, zatrzymała się na tym samym chodniku, gdzie dzień wcześniej prawie się poddała. Spojrzała na swoje nowe obcasy i uśmiechnęła się do myśli, która przyszła jej do głowy. Można mieć najpiękniejsze buty na świecie, ale to nie one niosą cię naprzód. To ty musisz iść, nawet jeśli czasem boso. I z tą myślą ruszyła przed siebie, pierwszy raz od dawna czując, że naprawdę kroczy w dobrą stronę. Minęło kilka miesięcy. Julia codziennie rano wstawała wcześniej, by spokojnie przygotować się do pracy. Na półce w jej przedpokoju stało teraz kilka par solidnych butów, żadna para nie była przesadnie droga, ale każda wygodna i zadbana. W firmie przyjęto ją z otwartymi ramionami, a z czasem okazało się, że potrafi więcej, niż sama o sobie sądziła. Projekt, nad którym pracowała z zespołem, zdobył wyróżnienie na międzynarodowych targach, a ona po raz pierwszy od dawna poczuła, że jej marzenia nabierają realnych kształtów. Czasami, gdy przechodziła obok przeszklonego wejścia, zerkała na własne odbicie i przypominała sobie tamten dzień. Bosa dziewczyna, którą odrzucono, to wspomnienie już jej nie bolało. Przeciwnie, stało się dowodem, że porażka nie musi być końcem, tylko początkiem czegoś lepszego. A pan Michał? Od czasu do czasu mijał ją na korytarzu, uśmiechał się i żartował. Dziś znowu w butach? Szkoda, bo w tamtych bosych krokach była cała odwaga. I Julia wiedziała, że choć los potrafi zaskakiwać, ona już nigdy nie przestanie iść naprzód, niezależnie od tego, czy w szpilkach, czy boso.